Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca Plus, czyli coś więcej aniżeli o samych poradach motoryzacyjnych. Będę się dzisiaj spieszył, wrzucę drugi bieg, bo widzę, że idzie dosyć duża chmura deszczowa. Jestem w tej chwili pomiędzy Ustrzykami dolnymi a górnymi, a tutaj wiadomo, pogoda jest dość zmienna. Tak jak obiecywałem jakiś czas temu, teraz chcę też parę materiałów przygotować bezpośrednio dla młodych kierowców. No i dzisiejszy będzie dotyczył egzaminu na prawo jazdy, a dokładnie tego, co powiedziałem w styczniu tego roku, czyli ecodrivingu na egzaminie na prawo jazdy. Jeżeli ktoś tego materiału nie oglądał bądź go nie pamięta, tutaj będzie link, zapraszam, żeby sobie obejrzeć. Cóż, ja w tym materiale dość mocno skrytykowałem ideę ecodrivingu. Dobrze wiecie, że propaguję taki styl jazdy, a dlaczego krytykowałem? No z tego względu, że dla mnie to była odtwórcza robota, to nie miało niczego wspólnego z myśleniem, tylko jazdą w konkretnych widełkach obrotów. A czym jest ecodriving? Ecodriving to jest przede wszystkim sztuka myślenia, dopiero później przekładania tego na drogę. Obiecywałem, że po kilku miesiącach wrócę i zorientuję się dokładnie, jak wygląda zdawalność poprzez, w połączeniu egzaminu z tym ecodrivingiem, jak egzaminatorzy będą do tego podchodzili. No i mamy maj, przychodzę z odpowiedzią. Dwa tygodnie temu byłem na posiedzeniu podkomisji infrastruktury w Sejmie i w Łodzi spotkać się nie mogliśmy, a udało się w Warszawie. Spotkałem się akurat z dyrektorem e, Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łodzi, panem Łukaszem Kucharskim, który jest w ogóle szefem Stowarzyszenia Dyrektorów na całą Polskę WORDów i no, nie omieszkałem zadać mu właśnie kilku pytań dotyczących ecodrivingu. Powiedział, że na pewno w województwie łódzkim, szczególnie w Łodzi, gdy rozmawiał z egzaminatorami i dokładnie przeanalizowali ten aspekt, na pewno nie biorą pod uwagę całego egzaminu, bo przyznał wprost, nie da się w taki sposób przejechać, żeby w stu procentach idealnie jeździć na egzaminie i połączyć to ze sztuką ecodrivingu. Wiadomo, trzeba czasem wyprzedzić, egzaminator każe zmienić pas, nie zawsze da się to wykonać. Również powiedział, że gdy mieli spotkanie wszystkich dyrektorów WORDów, również mówił na ten temat, jak powinno się coś takiego oceniać. Przyznam szczerze, bardzo mnie to cieszy. Jaki jest morał tej historii? Morał jest właśnie taki, że egzaminator ma wyciągnąć po prostu sobie jakiś fragment z jazdy egzaminacyjnej i go po prostu ocenić, czy dana osoba wie, co to jest sztuka ecodrivingu, czy nie. Całe szczęście. Przyznam szczerze, że co prawda i tak mi nie odpowiada do końca ta forma, ale to już jest na pewno pewne udogodnienie i szczególnie ci, którzy będą teraz szykowali się do egzaminu, którzy mi tyle pytań w ostatnim czasie właśnie zadawali na temat tego ecodrivingu, pragnę Was właśnie trochę uspokoić, że nie należy się tego aż tak bardzo bać. Oczywiście, no, nie będziecie jechali do pięciu tysięcy obrotów na każdym biegu, bo nie na tym rzecz polega, ale na pewno to nie jest taki element, przez który moglibyście nie zdać. Chyba że ktoś naprawdę nie zdał z tego powodu, proszę, żeby mi w komentarzu bądź najlepiej na priv napisał dokładnie, jak ta sytuacja wyglądała i o co chodziło. Jeżeli jeszcze mogę coś dodać, <laughs> zanim ten deszcz przyjdzie, Ja jestem za tym, żeby... Ja już cieszę się, że ta idea egzaminu, pytań, że tego pla- ten placyk trochę wyszedł już teraz bardziej na miasto, że zaczyna to żyć coraz bardziej takim życiem naturalnym, tak? Nie jest to takim hermetycznym, tylko stricte placykiem. Ale i tak uważam, tylko tu niestety, niestety jest problem związany z finansami, a że to jest całkowicie oczywiście za mało. Wiem, że taki egzamin powinien pewnie więcej kosztować, ale e, z jakiego powodu? Właśnie z takiego powodu, że każdy kursant czy osoba egzaminowana powinny przy, przejść szkolenie z doskonalenia jazdy. Takie, jakie organizuje, nie wiem, Skoda, Renault, Opel. Jednodniowy kurs, który kosztuje w granicach sześciuset do ośmiuset złotych w zależności od firmy, gdzie uczycie się jeździć na trolejach, jazdy w poślizgu, kontrolowany poślizg między pachołkami, hamowanie awaryjne. Większość ludzi nie potrafi hamować awaryjnie. Wydaje im się, że wystarczy nacisnąć pedał hamulca, żeby korektor siły hamowania naprawdę zadziałał i ten asystent nam pomógł, naprawdę trzeba strzelić mocno w pedał hamulca, aż nas noga zaboli. Ale do tego też wrócę, na pewno jeden z materiałów będzie po, poświęcony właśnie chociaż takiej formie przekazywania treści. Więc jeszcze raz, nie bójcie się, nie powinno to być nic strasznego, jeżeli chodzi o ten ecodriving na egzaminie i to, co jest na egzaminie, to w ogóle zapomnijcie później o tym ecodrivingu, a skorzystajcie po prostu z kilku moich odcinków, bo tutaj ta wiedza od, a propos ecodrivingu będzie trochę bardziej przychylna. Chyba że macie jakieś jeszcze dodatkowe pytania co do eco w waszym konkretnym egzemplarzu auta, to też zadajcie najlepiej w komentarzu pod spodem. Dobra, bo zaczyna coś kropić. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!